Witajcie, moi kochani bracia i siostry. System ciała, połączenie istoty duchowej i tej, jaka założyła pułapkę, miało miejsce w Księdze Rodzaju w rozdziale trzecim, a w Księdze Rodzaju w rozdziale czwartym mamy zewnętrzną manifestację całego świata, jaką jest Kain i Abel. Kain jest starszym bliźniakiem, jaki reprezentuje pierwotną rasę wężową, podczas gdy Abel jest drugą rasą, drugim dzieckiem reprezentującym byt duchowy. I byt duchowy jest kanibalizowany przez ten pierwotny, ten oryginał, ten aboriginal pierwotny. Tak więc Księga Rodzaju, rozdział pierwszy, to była rasa wężowa, jaka zapłodniła Ewę najpierw, a dopiero potem Adam ją zapłodnił, zapłodnił, co zwie się nadpłodnieniem, tak zwane heteropaternal superfecundation. I miała jedno dziecko, które reprezentuje rasę pierwotną, ponieważ Kain jest nasieniem rasy wężowej, podczas gdy Abel jest nasieniem rasy Adamowej, jako że Adam jest reprezentantem Chrystusa w systemie. I to przemieszanie sprawiło, że cały ten system jest kanibalistyczny. I dlatego Kain zabija Abla kamieniem, głazem, kawałkiem skały, gdyż rock and roll, czyli rock kamień i roll obracamy do góry nogami. Starszy bliźniak zabija młodszego kamieniem, gdyż zostajemy odwróceni. Stąd pochodzi nazwa tego gatunku muzycznego. I tak mamy zespół Rolling the Rolling Stones, gdzie członkowie wytykają języki, wyśmiewając się z nas, że jesteśmy zdechłymi owcami, tak jak w reklamie Scion, gdzie słyszymy boy sheeple, czyli tak wzgardliwie o ludziach, którzy są głupcami. Księga Rodzaju, rozdział trzeci, wersz czwarty. I wąż powiedział kobiecie, zaprawdę nie umrzesz, gdyż Elohim wie, że w dniu, w którym zjecie z tego drzewa, wtedy wasze oczy się otworzą i będziecie jak Elohim znali dobro i zło. I czego oni mieli nie robić? Ale o drzewie, które jest pośrodku ogrodu, Bóg powiedział, nie będziecie z niego jeść, ani nie możecie go dotknąć, gdyż pomrzecie. I wyraz dotykać znaczy dokładnie dotknąć, położyć na coś rękę w jakimkolwiek celu, eufemist-, eufemistycznie leżeć w łożu z kobietą. Rasa wężowa to rasa, w której jest żeńska energia, bez względu na to, że mają dwie formy, męską i żeńską. Cieleśnie mają formę męską i żeńską i mogą zmieniać płeć, a więc są transgender, ale mieszka w nich tylko jedna energia. Dlaczego Michelle Obama napisała książkę Nieoficjalny przewodnik po prawach i przywilejach osób transgender? Jej książka Becoming, co znaczy stając się, zawiera informacje na temat tego, że pomogła stworzyć najbardziej przyjazny i włączający Biały Dom w historii, włączający oczywiście L G B T Q i jeszcze inne wszystkie litery alfabetu. Na naszym podwórku mamy Magdalenę Środę, która jest wyśmiewana przez rzekomo obudzonych ludzi za komentarze typu nie mamy ani jednej cechy decydującej, kto jest kobietą, a kto jest mężczyzną. Osoby tej samej płci mogą mieć wspólne dzieci. I byłoby to naprawdę śmieszne, gdyby ona nie miała racji. Ale ona ma rację. Oni, a więc jej rasa, rasa wężowa, rasa, jaką, jaka przyjmuje teraz kontrolę nad systemem ciała, jaka od początku powstania świata ukrywała się, nosząc odzienie nie od Pana, są dwupłciowi. Jeżeli mamy rasę wężową, jaka ma, miejsc, jaka ma męskie i żeńskie genitalia, to i tak jest to żeńska energia. Ewa została zapłodniona przez tą rasę, ale czy leżała w łożu z kobietą, tak jak w znaczeniu wyrazu dotykać? No, jeżeli jest to żeńska energia i jest zmiennopłciowa, no to jak najbardziej tak. Wtedy przeprowadziła Adama i obydwoje brali w tym udział. Jeżeli cały ludzki gatunek zaczął się w Księdze Rodzaju w rozdziale pierwszym za pomocą partenogenezy, przez ten cały system przechodzi żeńska energia, dopóki na scenie pojawia się rasa Adamowa, jaka jest męską energią z nieba i przychodzi w formie Adama, a z boku Adama i Ewa i mamy reprezentację jednego pochodzącego z nieba, a drugiego z czeluści, łączących się i wtedy w Księdze Rodzaju w rozdziale czwartym mamy reprezentację ich przemieszania, czego rezultatem jest Kain i Abel, a więc kanibalistyczny system wewnątrz całej ludzkiej rasy, tak długo aż się wypali. I w tym czasie już jesteśmy. Mówiliśmy wcześniej o filmie o tytule Watchers, czyli Obserwatorzy, ale tylko tak pobieżnie. I Drake ma album o tytule Scorpion i ma na nim dziwne oczy, gdyż on jest obserwatorem z czeluści. I tytuł Skorpion, dlatego że skorpiony reprezentują tą rasę istot, jakie nazywają się szarańczą z ogonami jak skorpiony. I to samo zobaczymy w później teledysku Timberlake'a z oczami, który będziemy omawiać. W trailerze The Watchers widzimy same odbicia kobiet w lustrach, gdyż jest to żeński bliźniaczy system i dźwięk, jaki wydają ci obserwatorzy, jest dokładnie takim samym dźwiękiem, jaki wydają szarańcze. Celem tego systemu jest wzniesienie się systemu z czeluści ponad gwiazdy L. To mówi Biblia i to zrobi Lucyfer, gdyż w swoim sercu powiedział: wzniosę swój tron ponad gwiazdy L, a tron znaczy wypełniać wgłębienia, czynić coś w sekrecie, z wyrazu pokrywać ciałem. I jak on to robi? Jeżeli mamy system ciała gospodarza, jaki jest pułapką, który jest partenogenetyczny, a więc posiada bliźniaczą żeńską energię, co widzimy w Watykanie, gdzie jeden wąż aseksualnie rodzi drugiego węża. I wtedy w gębie węża widzimy półnagie, dorosłe kobiety przywołujące Anioły, które wyglądają jak mali chłopcy ze skrzydłami, a wiadomość, jakiej te aniołki nie widzą, to wejdźcie, a my was zniszczymy. Jeżeli chcesz zostać uratowanym i to więzienie opuścić wolny, musisz się nawrócić i musisz poznać prawdę, gdyż jeżeli nie poznasz prawdy i nie zaakceptujesz jej, nie opuścisz tego miejsca i zostaniesz zniszczony. Dlaczego film nazywa się Obserwatorzy? Watchers, ponieważ oni patrzą przez twoje oko. Niedawno miała miejsce ceremonia otwarcia portalu do czarnej dziury i wiemy, że ósmego kwietnia zaczęli cyrk. I ta ceremonia, w tej ceremonii wzięła udział tancerka. To jest oczywiście ceremonia e, zorganizowana przez CERN, <laughs> o którym już wiele słyszeliśmy, prawda? E, I filmik będzie oczywiście dostępny. I między innymi tam jest pytanie, jaki jest link pomiędzy tańcem a, kwant, a kwantum. Żyjemy w klasycznym świecie i dla nas kwantum jest niewidzialne. Ono nas otacza, jest mikroskopijne, ale również na, ma większą skalę, na większą skalę mogą koncepty kwantum, dualizm fal cząsteczkowych przejść pomiędzy dwoma stronami, z niczym pomiędzy nimi będąc przypisane do ciała, do ruchu, do bezruchu. Oni mówią nam, że mają zamiar otworzyć sferę kwantum, że wszystko z tej sfery płynnie połączy się z tym, co jest fizyczne. I kobieta, ta tancerka, jest na macie, jaka jest lustrem. Narrator w tym przedstawieniu dalej mówi, poruszając się w kierunku horyzontu. Tańczę o świcie, aby przywitać nadchodzące słońce. Potem tańczę do zachodu, aby pożegnać się ze światłem i przywitać noc, ciemność, jaka ma spaść. W tej sztuce chciałam stworzyć moment, w którym ludzie będą kontemplować to, jak płynie czas. Opowieść, w której stajesz się wrażliwy na naturę wokół ciebie i skupiasz się na horyzoncie, wszechświecie, do którego zanurzasz się w innej przestrzeni i czasie, a świat zwalnia. Już całego tego nie będziemy tłumaczyć, bo nie ma sensu. Ale gdy obejrzycie całość, zobaczycie, że ona tańczy w okręgu przypominającym oko na lustrze. I mamy bliźniaczki, a co oni robią? To znaczy CERN otwierają portal do czeluści. Co się stanie później? To, co jest w czeluści, wyjdzie. Jak oni to zrobili? Użyli przynęty. Musi być portal do tego innego wymiaru, zwanego czeluścią, i jest nim wagina. To było przedstawione w grze z Dawidem Bowie, Omikron. I na ołtarzu w Watykanie mamy owada zbierającego spermę, ale to jest wagina, która zbiera światło. Dlatego Miley Cyrus, śpiewając piosenkę Mother's Daughter, czyli córka matki, miała na waginie założony wnyk na zwierzęta. Spójrzmy na rzeźbę Maryi, która na nimbie ma napis Stany Zjednoczone Ameryki. A w Pinterestie będzie zdjęcie, która obejmuje dwie bliźniacze wieże, jakie są w ogniu. I ten ogień oczywiście <laughs> zupełnie koincydentalnie ma kształt smoka.
Jest smok i żeńska energia w formie Maryi. To jest jej system i jest to reprezentacja dziewicy obejmującej dwie wieże. I to, co z tego wychodzi, to smok w formie płomieni, ponieważ ona spala ten system. I gdy CERN mówi, że mają tam taki tam taniec, artystyczny wyraz, gdzie mamy kobietę na lustrzanej macie. I to sprawia, że widać jej odbicie, mówią, że otwierają inny wymiar tego drugiego oka połączonego z czeluścią. Dlatego w serialu Problem Trzech Ciał zabawa z CERNem i to, z czym się poprzez niego skontaktowali, powodowało samobójstwa. Jest miejsce, do którego każdy dobry muzułmanin się wybiera co roku. Obchodzi kamień zwany Kaaba siedem razy i jego celem jest ze wschodniego rogu wystawić swoją rękę, żeby dotknąć kamień, jaki rzekomo pochodzi z ogrodu Eden i który według nich jest pierwszą świątynią, w której czczono Boga. Muzułmanie wierzą, że Kaaba jest pierwszą świątynią, jaka powstała i to, co jest w jej rogu, to czarny kamień, jaki rzekomo pochodzi z ogrodu Eden. I czyż nie jest to ciekawe, że to właśnie ogród Eden dzieli nas na dwie różne rzeczy, gdyż tam miało miejsce otworzenie w nas wymiaru, jaki prowadzi do czeluści? Jest strona internetowa poświęcona zaćmieniom słońca i ma bardzo ciekawy image tego zaćmienia, jakie miało miejsce ósmego kwietnia. I ta strona nazywa się Being in the Shadow kropka com, czyli będąc w cieniu kropka com. I litera I ma kształt kobiety, ale gdy się przyjrzymy, to ewidentnie <laughs> jest to insekt, gdyż ten insekt jest istotą, jaka jest w cieniu, jaka się ukrywa. Dlaczego The Rolling Stones mają album, gdzie wszyscy członkowie są insektami, które trzymają ludzkie maski? Bo tak naprawdę są insektami. Dlatego ich album nazywa się Metamorfoza. I ten serial o tytule Problem Trzech Ciał. Jaki problem? Taki, że nasze ciała należą do insektów. Czy Watykan to owad, jaki zbiera spermę? No tak. Czy na liście papieża nie ma twarzy przerażonego mężczyzny z obrożą niewolnika? I czy gdy odwracamy go do góry nogami, nie mamy insekta? No mamy. Oni są tutaj i mówią tobie, jak jest. I mają wyjechane na to, co ty o tym myślisz, ponieważ na koniec dnia co możesz z tym zrobić? Im to zwisa. Jedyne, co możesz zrobić, to zostać zbawionym. I albo zostajesz zbawiony, albo nie. A jeżeli nie, to dlatego, że jesteś jednym z nich. Zostałeś zmieniony w jednego z nich poprzez dostanie ciała i dlatego w Księdze Rodzaju w rozdziale pierwszym czytamy: uczyńmy człowieka na nasze podobieństwo, a ich podobieństwo to, tak jak na zdjęciu, mężczyzna i kobieta.
I gdy rozmnażamy się z nimi, wtedy rozmnażamy się z tym, co widać w środku, czyli z insektem. Jest profil mężczyzny i kobiety, a wewnątrz widać insekta. I każdy dostaje, dostaje swoją madę, swojego sobowtóra, którego konsumuje. Im więcej go konsumuje, tym bardziej nim się staje. Na zdjęciu widzimy budynek, w którego rogu znajduje się czarny kamień zwany keba i to, co wystaje, nazywa się urną. Miejsce, w którym umieścili kamień z ogrodu Eden. I to nie jest ten cały duży czarny kamień, ale mały fragment, jaki został zacementowany tam. I ta srebrna część to wagina i to rozbija twoje odbicie, jak stoisz naprzeciw tego. Jesteś zdwojony, ale gdy przykładasz do tego głowę, odwraca to ciebie do góry nogami. A więc ta wagina dzieli człowieka na dwie rzeczy. I wtedy, ponieważ wnętrze urny, a urny są używane do czego? Do przechowywania ludzkich prochów, prawda? Nie możecie go jeść, ani nie możecie go dotykać. Owocu. Ponieważ wyraz jeść znaczy konsumować, spalać, a dotykać znaczy leżeć w łożu z kobietą. Wagina, gdyż ponieważ wyraz jeść znaczy wagina, gdyż umrzesz, ponieważ jesteś konsumowany poprzez spalanie i dlatego nazywa się to urną. Kaba rozbija twoje oblicze na prawo i lewo i odwraca do góry nogami, gdy zbliżysz się, żeby to pocałować. Gdy stajesz przed tym, masz podwójne odbicie, które łączy się na górze i w miarę jak zbliżasz się do tego, jak zbliżasz do tego głowę, aby to pocałować, cały okrąg wypełnia się twoim odbiciem, a jego wnętrze odwraca ciebie do góry nogami. Keba to źródło, jakie cała religijna grupa, jaka przyjmuje teraz świat pod rządem lidera, jaki się winfiltrował. Oni są tą rasą istot, oni są tą rasą, gdyż jak myślicie, myślicie, dlaczego oni chodzą w kółko, aby dotknąć kamień, jaki był w ogrodzie Eden, który wygląda jak wagina? Dlaczego rozbija twoje odbicie na dwa i gdy zbliżasz się, żeby to pocałować, odwraca to ciebie do góry nogami? Keba to miejsce, w jakim znajduje się kamień z ogrodu Eden, jaki reprezentuje upadek, wejście do tego systemu, co było upadkiem i zostanie podzielonym na dwie różne rzeczy. Mamy kolejną reklamę problemu trzech ciał i słychać tam dźwięk szarańczy. I tak mieliśmy istotę w cieniu, co odnosi się do zaćmienia. I jest to supernaturalny insektowy byt, jaki ukrywa się w cieniu. Ta sylwetka kobiety to insekt, żeńska energia szczeluści, królowa bliźniaczego systemu szczeluści. Jest smokiem, ona kieruje bliźniaczym systemem, który jest jej. I jej celem jest nakłonienie ciebie podstępem, żebyś wszedł do systemu i zabranie z ciebie świetlnej energii. I poprzez zamknięcie ciebie w tym systemie, to co robi, to zabiera tobie wszystko, co masz, aż będzie po tobie. Ona zamienia ciebie w nich.
And the best part of it is that you won't even know it's happening. A najlepszą rzeczą jest to, że nawet nie wiesz, że to się dzieje. We'll take you, Doctor Jones, and we'll turn you into us. Weźmiemy ciebie, doktorze Jones, i zmienimy ciebie w nas. And the best part of it is that you won't even know it's happening. A najlepsze jest to, że nawet nie będziesz wiedział, że to się dzieje. A więc weźmiemy anioła i zamienimy go w szarańczę. I właśnie to symbolizuje Statua Wolności. I to jest wielkim sekretem. Ten znak szy, nie pozwól, aby ktokolwiek wiedział. I to znaczy zarzynać Jezusa. I mamy tutaj skorpiona. I to jest to, co mówią w problemie trzech ciał. My jesteśmy wszędzie. Chodzi mi o tatuaż. Jest taki tatuaż na plecach mężczyzny. Więc jest to skorpion. I dokładnie to nam mówią w, tym, w tej reklamie problemu trzech ciał. My jesteśmy wszędzie, we are everywhere. Jest trójkąt wszystko widzącym okiem. I czym on jest? Skorpionem. W dokumencie o przedłużenie paszportu matka Obamy wpisała mu imię Sobarka od, i od tyłu jest to Hakrab Ios, gdzie Hakrab to skorpion w hebrajskim, a Ios to bogini świtu. Prawdopodobnie, oczywiście, <laughs> koincydencja, ma jakże inaczej. Żeńska energia to maszyna rzezi i codziennie zarzyna anioły, dlatego największy ołtarz na świecie jest zdechłą owcą, która składa się z aniołów topiących się w spermę. Izajasz rozdział czterdziesty trzeci. Gdy przechodzisz na drugą stronę podczas kopulacji, będę z tobą. I ten ołtarz dokładnie obrazuje Izajasza rozdział czterdziesty trzeci. Mamy jeden z najstarszych języków, jakim jest rzekomo akadyjski. I jakie oni obrazki ryli? Zwierzęta w takich pozycjach, że tworzą owada i jest owad w owadzie, a ogony tworzą gęby tych dwóch insektów, a gęby wyglądają jak waginy. To jest insekt, a jego gęba to wagina. Jest tam przybliżenie. I teraz wiemy, dlaczego hendekagram to dwie kobiety w profilach przeciwną stronę do siebie, tak jak podwójny feniks, przedstawiający dwie przeciwne sobie energie złączone razem. A esencją tego wszystkiego jest insekt, ponieważ jej system jest systemem insektów. I rozumiemy, dlaczego dwudziestocentowa kanadyjska moneta pokazuje, że odbiciem owada wychodzącego z kokonu jest człowiek, gdyż jesteśmy insektami. Jonathan wstawił zdjęcie bliźniaczek na hendekagramie na górze. W środku w dwóch przeciwnych sobie trójkątach jest gwiazda, czyli anioł, jako że wsadzili ciebie do systemu, a na koniec systemu, gdy umierasz, mają twoją esencję i zamieniasz się w insekta, gdyż tym kończy się cykl hendekagramu.
I szatan mówi, wzniosę się ponad gwiazdy El. Obejrzcie sobie, jak w Mekce muzułmanie chodzą w kółko wokół Kaba, żeby pocałować ten kamień rzekomo pochodzący z ogrodu Eden. I gdy mają szczęście i się to im udaje, metal, w jakim jest ten kamień, jest obramowany, dzieli ich odbicie na dwa. A gdy udaje im się go pocałować, ich odbicie zostaje odwrócone do góry nogami i znajduje się on we wschodnim rogu. Całują kamień z Edenu. Ani nie powinni go przecież dotknąć. I czemu ten kamień wygląda jak wagina? Czemu nazywa się to urną, która jest używana do przechowywania prochów zmarłych? Dlaczego mówią, że to ma w sobie kamień z ogrodu Eden? Tam ich rasa odwróciła naszą do góry nogami. Jeżeli oni mają kamień w rogu, wschodnim rogu, gdzie zaczyna się życie, i jest to w urnie, jaka jest używana do przechowywania prochów zmarłych, i celem jest, aby każdy dobry wyznawca pocałował, gdzie neither shall you touch it, lest you die, nawet nie powinieneś tego dotknąć, gdyż umrzesz. I oni całują to, wsadzają tam dłoń, jaka jest odwracana do góry nogami, potem głowę, jaka też jest odwracana do góry nogami. I gdy całkowicie wsadzą w to wgłębienie, w jakim znajduje się kamień, głowę, wszystko staje się czarne. To jest żeńska energia i oni chodzą w kierunku przeciwnym do ruchu wskazówek zegarka i wyglądają jak mrówki. Mamy też zdjęcie, jak muzułmanie stoją przed tym kamieniem. Przeczytamy sobie artykuł, który oczywiście jest dołączony w Pinterestie. Odkryj historię i symbolizm czarnego kamienia. Czy zastanawiałeś się kiedyś, czym jest czarny kamień i skąd pochodzi? Islamski relikt w ścianie Kaaba. Pielgrzymi często go dotykają i całują w ramach rytuału e, Tawaf. Oto krótki wgląd w ten, wgląd w ten cenny kamień. Pochodzenie czarnego kamienia. Czarny kamień osadzony w ścianie około jeden i pół metra nad ziemią nie jest już cały, ale rozbity na kilka fragmentów czarnej skały. Są błyszczące, zniszczone setkami lat dotykania i całowania przez pielgrzymów. Kamień wywodzi swoją wagę i wartość w islamie od swoich początków jako kamień z nieba. Istnieją różne historie o tym, jak pojawił się i został umieszczony w ścianie Kaby. Jeżeli ktoś chce mnie oskarżyć o to, że to tylko w mojej głowie, że to wcale nie jest podobne do wagina, to tylko moje urojenie, bo o niczym innym nie myślę, to przeczytajmy, co na ten temat mówi Wikipedia. Kaba jest kojarzona z rytuałami płodności w Arabii. Niektórzy autorzy zauważają oczywiste podobieństwo czarnego kamienia i jego ramy do zewnętrznych żeńskich genitaliów.
Kaba oznaczała miejsce, w którym świat sakralny przecinał się z profanum, a osadzony w nim czarny kamień był kolejnym tego symbolem jako obiekt będący łączni-, łącznikiem między niebem a ziemią, między duszą a ciałem. Miejsce, gdzie świat sakralny przecina się z profanów. Łącznik pomiędzy niebem a ziemią. Jak żywa dusza z nieba połączona z rasą wężową z czeluści, a genitalia to jest sposób, w jaki niszczą anioły. Tak wchodzimy do tego systemu, w którym jesteśmy niszczeni. I teraz przejdźmy do y, piosenki Justina Timberlake'a No Angels, czyli nie ma aniołów, który jest połączony z tym kamieniem Kaba, tym, że główny bohater zostaje na końcu w ciemności. W jego teledysku na początku widzimy trzy łuki, tak jak najczęściej jest to przy wejściu do meczetu, ponieważ wyraz Allah znaczy wznosić się, gdyż rasa insektów wznosi się z czeluści. Jest to wampiryczna, kanibalistyczna rasa i my zostaliśmy związani z naszym prywatnym demonem, jaki jest połączony z czeluścią, który leży obok, wewnątrz nas. Każdy z nas ma swojego złego bliźniaka wewnątrz nas i zanim zacznę omawiać, odtworzy, odtwórzcie sobie jego teledysk, który jest w Pinterestie. I wtedy sobie o tym jakże koincydentalnym teledysku porozmawiamy. W Księdze Rodzaju w rozdziale pierwszym wyraz podobieństwo to wyraz, jakiego pierwszym znaczeniem jest zacienienie, a kolejny wyraz na liście to fantom. I jest to żeńska energia, jaka konsumuje męską energię. Pamiętacie Taylor Swift w teledysku Are you ready for it? Czy jesteś na to gotowy? Gdzie padły słowa If you can be a ghost, I can be a phantom holding him for ransom. Jeżeli ty jesteś duchem, ja mogę być fantomem, trzymając jego na okup. No, nas trzymają na okup. We can go to an island and turn the lights down on. No one has to know. Możemy pojechać na wyspę, zgasić światła. Nikt nie musi wiedzieć, a tam co robić? Hmm? No, no. A więc ukrywanie się przed Bogiem. Wyspa to ziemia. Fantom polujący na ciebie to żeńska energia. Zauważyliście w teledysku Timberlake'a, jak z ust kobiety wyciekła krew? Jak myślicie, dlaczego to zrobiła? Ponieważ my jesteśmy obarczeni winą krwi. I dlatego jego zły bliźniak przejął jego miejsce po tym, jak inna rasa go pożarła. Jest to wężowa rasa, jaka poluje na nas poprzez system ciała, a więc zatrzymuje się przed wejściem jak do meczetu. Wychodzi z samochodu i zaczyna śpiewać piosenkę o tytule Nie ma aniołów. Słyszymy słowa wszystko, czego potrzebujemy, to moment lub dwa. Moment lub dwa. Byliśmy jednym, a teraz dwa zostały uwięzione.
I dwoje staje się jednym, gdyż nas zamykają, to się dzieje na poziomie duchowym. I gdy wchodzi na parkiet i widzi kobietę, patrzy w górę na swojego bliźniaka. Ale nasuwa się pytanie, dlaczego ten bliźniak nosi przeciwsłoneczne okulary? A co robią okulary przeciwsłoneczne? Zacieniają. Jak wyraz podobieństwo, gdzie jego pierwsze znaczenie to zacieniać. Śpiewa nie ma żadnych aniołów tutaj na parkiecie i wtedy zły bliźniak przejmie jego miejsca, więc zły skanibalizuje dobrego. Słyszymy wybieram ciebie i Timberlake ogląda się, jakby się tego nie spodziewał. Kobieta do niego podchodzi i go liże jak jedzenie. Jak tylko to robi, on widzi, że coś jest nie tak. Wszyscy zaczynają go okrążać, ponieważ są rasą wężową i polują na nas, bo na parkiecie tego świata nie ma być żadnych aniołów. Podchodzą do niego jak masa kanibali. I kobieta tnie go po twarzy i wszystkim zmieniają się oczy na całkowicie białe. Tak jak na albumie Drake'a. Wszyscy go otaczają i jest wielka kanibalistyczna impreza. Po czym zostaje zaciągnięty do tego, który jest jego władcą. I gdy widzimy jego bliźniaka z okularami przeciwsłonecznymi, to mamy shade, zacieniać. Uczyńmy człowieka na nasze podobieństwo. Podobieństwo znaczy zacieniać i masz złego bliźniaka wewnątrz i co? Przychodzi Justin z zacieniającymi okularami i co robi z Justinem bez okularów? Kanibalizuje go i nagle pokazuje się lucyferiańska żeńska energia. Kobieta ma skrzydła jakby nietoperza. Bogini matka. Patrzy na niego i ślini się krwią wprost do jego ust, co symbolizuje winę krwi. Ponieważ gdy wchodzimy do systemu, jesteśmy winni mordowania, jesteśmy wampirami, gdyż jesteśmy częścią systemu, jaki jest kanibalistyczny, a więc wypluwa krew do jego ust, pokazując, że on jest winny i zaczyna go kanibalizować. Po czym Timberlake mówi, że to było świetne i że ożywiła wizję, tak dosłownie to jest you brought this vision to life. I co on przez to mówi? Dokładnie to, co oni robią, czyli inną rasę, która jest pełna zła, która poluje na nas poprzez system ciała i to się dzieje teraz. Po czym Timberlake wychodzi z imprezy, podchodzi do bagażnika swojego samochodu i go otwiera, a tam jest anielska część jego natury. I co go zjada w tym bagażniku? Czyż nie wygląda to jak robaki? I ten w bagażniku wygląda na, na to, jakby zadawał pytanie, hej, ale co się dzieje?
No, jesteś anielską częścią mnie. I robaki słodko się tobą pożywiają, ponieważ oszukaliśmy ciebie i wchodząc w ciało, to się właśnie dzieje z twoją esencją. A co potem? Zamkniemy ciebie w totalnej ciemności. I co robi główny bohater? Rzuca płaszcz mu na twarz i odjeżdża ze swoją prostytutką, a przedtem widzimy, jak obydwoje mia- mają białe oczy i on zakłada okulary przeciwsłoneczne i odjeżdża. Jeszcze chwilkę mamy. Na tyle samochodu mamy A dwadzieścia i trzy sześć siedem E. I czy jest to przypadek? sto dwadzieścia to człowiek, a w konkordancji trzy sześć siedem pięć homofron, to znaczy o jednym umyśle, jednym celu, a co nim jest? Zarzynanie aniołów. Hebrajski to kena i znaczy współpracownik, odpowiednik, jak bliźniak.